Niektórym może wydawać się to dziwne, ale boję się filmów wojennych. Zaraz powiem dlaczego. Jakieś 2 miesiące temu oglądałem pewien film dokumentalny, jeśli mogę to tak nazwać. Opowiadał on o pewnym wydarzeniu mającym miejsce w 1915 roku w twierdzy Osowiec. W czasie I wojny światowej Niemcy oblegali tę twierdzę i po tygodniu zrzucili na broniące ją wojska rosyjskie bomby z chlorem. Rosjanie nie byli przygotowani na tego typu atak. Zero masek przeciwgazowych. Po 3 godzinach Niemcy byli przekonani, że wszyscy zginęli. Bardzo się mylili. Jak tylko podeszli do murów, z mgły wyszedł mały oddział ludzi. Mieli na ustach chusty. Były całe we krwi. Niektórzy z nich pod wpływem kaszlu wypluwali swoje płuca. Niemcy, mimo miażdżącej przewagi, uciekli. I w sumie się im nie dziwię. No ale dobra, niby zwykły film dokumentalny, nic nadzwyczajnego. Jednak tu zacząłem przyglądać się szczegółom wykonania filmu. Był w bardzo dobrej jakości, więc nie mógł być nagrany w 1915. Jednak żołnierze, a raczej statyści grający Rosjan, kaszleli tak prawdziwie. Na ich twarzach można było dostrzec strach i łzy. Zniesmaczony tym filmem, zacząłem szukać w internecie informacji o studiu, które go nagrało. Czytałem, że to banda świrów i nazistów, którzy próbują jak najlepiej odwzorować w swoich filmach koszmar wojen. Dzień potem napisałem nawet list do nich, by mieć pewność, że to, co ukazują, to dobra gra aktorska. Odpowiedź była mocna i krótka. Oni sami tego chcieli. Teraz dowiedziałem się o ich nowym filmie pod tytułem Auschwitz. Czytał CreepyPaściarz. Ale serio, to co się tam wydarzyło, to ostry horror. Polecam poczytać.